Czekaj, włączam.
A długo znasz?
No.
Aha.
No już pierwsza aura. Zobaczymy. O, druga. Bije 500 na godzinę, speed ma już poszedł. Jeszcze sprawdzimy XD. Jeszcze XD sprawdzimy. O, idzie aura, idzie aura.
Gdzie ty się klepiesz?
Tam na linii PvP. No i idą, kurde, aury, kurde. <laughs>
Ile masz koksów?
50.
Ojej, ja tylko 9.
Dam ci zaraz. No XD, chodź, XD, pytam.
Okej. Ja tam już idę.
No, mamy już jednego Wartira, Tigera, jeszcze XD muszę sprawdzić. Chodź tu XD, XD, cip, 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 cip. O, 500 na godzinę.
Ej, ty masz jakiś łuk?
No, ale strzału nie mam. Już, poszła pierwsza aura.
Ej, a dasz jeden łuk?
No, jak znajdę. <laughs> Nie mam.
Ja mam tutaj 3 strzały.
No, i już zaraz wyszedłem Patryka. Dobra, kończę.